Cześć wszystkim. Tym filmem chciałbym rozpocząć taką miniserię filmów o moich zmaganiach w ogródku. Filmy będą wrzucane raczej sporadycznie, ale raz na jakiś czas będę aktualizował temat i pokazywał, jak wygląda sytuacja. Będę skupiał się głównie na uprawie papryczki chili i pomidorków. No i oczywiście te uprawy będą w warunkach domowych, nie na szeroką skalę. Ogródek planuję prowadzić choć w minimalnym stopniu z zasadami permakultury. Tak więc do rzeczy. W tym filmiku, jak widzicie, sprzątamy z tatem stare drzewka. Są tu dwie czereśnie, jabłoń i krzak bukszpanu. No i drzewa te i tak już słabo rodziły. Największy pożytek z owoców miały szpaki, a usunięcie tych drzew odsłoniło mi powierzchnię w ogródku. I myślę, że pod warzywa będę miał gdzieś około jednego ara. E, oczywiście nie w całości, e, ponieważ planuję zrobić podwyższone grządki, więc na tym jednym arze ustawię sobie kilka podwyższonych grządek. E, te podwyższone grządki planuję później uzupełnić e, tymi gałęziami, które odrzucam tam za płotek. E, stworzą mi one na dnie tych skrzyń taką warstwę próchniczą. Następnie zasypię te gałęzie ziemią wymieszaną z małą ilością obornika. Na to pójdzie jeszcze kompost, też w małych ilościach, bo jeszcze nie udało mi się nagromadzić dużo tego kompostu. No i na ten kompost, żeby się wszystko nie przesuszyło, wyłożę jakąś ściółkę. O dalszych szczegółach będę informował w kolejnych filmach, jak to będzie wyglądać. Uzyskanie miejsca właśnie pod uprawę moich papryczek jest takim pierwszym krokiem. Dalej będę robił rozsadę, no i muszę zorganizować właśnie te skrzynie, to znaczy podwyższone grządki. Myślę, że będę je robił z, po prostu z drewna, z desek. Zbiję takie skrzynie metr na dwa metry, na pół metra wysokie. To powinno być wystarczające. No ale to wszystko właśnie w kolejnych filmach. Tak więc pozostawiam Was do końca z tym timelapsem. Fajnie to wyszło dosyć. Robota, jak widać, idzie szybko i sprawnie. To tyle. To w takim razie do następnego. Cześć.